Z tej strony tumer.pl i dzisiaj mamy gościa po raz pierwszy, nawet nie prosiliście, ale się zgodził, jak mówiłem w tamtym odcinku, bo dzisiaj to jest drugi odcinek i tamten odcinek był przed chwilą. Przed chwilą. I za to się chyba należy łapka. Przywitaj się, Bartek.
Cześć.
No więc tak, gramy sobie dzisiaj w taką porąbaną grę, która się nazywa Score Physics. Tak, i to jest taka dziwna gra, bo trzeba w niej naciskać tylko ten guziczek myszką. Więc Bartek będzie grał pierwszy i zobaczymy, jak mu pójdzie. Gra się do 5 i zobaczymy. Piłka na polu, salto i kolejny salto i gol! Tutaj Dariusz Szpakowski. I nie będę tego robił, te efekty robić, aj. I 2-1, gdzie Bartek wygra. Coś za emocje. To się praktycznie nie da wygrać. Skaczą oni ci na wszystkie strony, kurde. Nie wiesz, co zrobić. Nie wiesz, co oni robią nawet. Chcesz wykopać piłkę, oni robią ci na odwrót. <laughs> Pakują do bramki. Z czego się śmiejesz? <laughs> Ty ja mi odbił. Patrzcie, patrzcie, jak oni się zachowują. To są piłkarze Bartka. Patrzcie, jak oni się zachowują. O to jest... <laughs> Że, ale kto w ogóle zrobił taką grę? Nie mówię, że jest od razu głupia. Taka głupia, głupia. <laughs>
Kopnąłem go zawodnika.
No, 4-4. I proszę Filipa Szewczyka, żeby nie pisał komentarzy i żeby nagrywał sensowniejsze filmiki. I Bartek wygrał, rozumiecie to, ziomale? Bartek wygrał, normalnie cud. Teraz ja zobaczycie, jaki ja w to jestem słaby.
I tak jestem lepszy.
Dawaj, fuangę. I'm Jedi. Idę na rękę. I can play football. Haja. I gol! Gol 1-0, ziomki. Mam nadzieję, że pod tym filmikiem zobaczę dużo łapek, bo to mnie najbardziej ze wszystkiego motywuje do nagrywania.
W ogóle ja lubię nagrywać. Dlaczego to mówię? A nie wiem. Ostatnio nie nagrywałem, bo kasłałem strasznie i nie mogłem. I znalazłem tą fajną grę. I co do tej serii, co będziemy szukać tych Mikołajków i tak dalej, tych gier, to będzie ona też się chyba pojawiała, bo jeszcze ten odcinek nie jest wrzucony, więc mam nadzieję, że obejrzycie, dacie łapkę i jeżeli tak, to jestem bez głowy! To będziemy dalej tą serię kontynuować i znalazłem już dla was kilka fajnych gier. Mam nadzieję, że wam się spodoba. No, więc wróćmy do tej gry. 4. 4, 4. No więc tak będziemy grać po dwa razy, żeby ten odcinek nie był za długi, bo znowu długi to się... <laughs> Widziałeś to?
No.
Znowu... Co?
Ja idę z powrotem podwieźć mięso do garażu.
Dobra. Dobra, już wracając do naszego odcinka, mała przerwa. Tata co do mnie coś mówi. Więc tak. Będziemy grać po dwa razy, bo długi odcinek to znowu się długo wrzuca i to mnie bardzo niecierpliwi. Kurde, przegrałem! Bardzo teraz ty ostatni raz grasz.
Nie.
Może będziemy sobie robić taką serię, że ja z Bartkiem będziemy grać w tą właśnie grę i kto wygra po 3 razy, to ten jest królem, mistrzem na ten odcinek i dlatego musicie dać łapki. <laughs>
Nie może strzelić.
Właśnie widzicie, już jest trochę lepiej z tą chorobą, ale jeszcze... <coughs> No właśnie. Samobuja sobie strzelają. Normalnie to jest taka chora i wciągająca gra, że jest też taka apka na telefon. Wpiszcie sobie S, C, C, O, R, E, spacja, P, H, I, C, S, no. I ten mecz będzie trwał. Za chwilę limit mi się odcinka skończy.
To już żegnaj.
Kurde, 3-2. Dawaj, Bartuś.
Nie mogę trafić.
No już. <laughs>
Trafili.
Dlaczego nic nie mówisz?
No nie chcę, no nie chcę ci zepsuć odcinka.
Ty psujesz mi odcinek? Właśnie coś porąbało.
O nie.
Widzieliście to? Widzicie? Wpadł poza bramkę, nie wiem, czy widzicie. O, to zasłonione. Gol.
Strzeliłem.
I gol, gol, proszę państwa, Bartek wygrał, to Dariusz Szpakowski chyba dostanie puchar, bo ja teraz nie wygram. Albo może ziomeczki, następny film to może sobie nagram sam z tego, gdzieś 3 mecze będę grał lub 5. No dobra, to już by było na tyle, bo już długo tutaj nagrywam ten odcinek. Jest dosyć późno, więc mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, to koniecznie zostaw okejkę, subskrybuj mój kanał, zostaw komentarz. Mam nadzieję, że będziecie to robić. Na razie i cześć.